Pamiętamy też o bohaterach Milickiego Sierpnia, który rozpoczął się w tym miejscu w bazie P K S dwudziestego dziewiątego sierpnia strajkiem, a szczególnie o świętej pamięci Stanisławie Jachu, który jest patronem tego miejsca.
Dlaczego w tym miejscu? Dlatego, że dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku to tutaj pierwszym zakładem, który zaczął protestować, w konsekwencji, e, strajkować, byli kierowcy P K S w Miliczu. I w związku z tym, e, kiedy padł pomysł, e, w którym miejscu w Miliczu ustawimy, e, postawimy, e, Krzyż Solidarności, padło właśnie to, padło na to miejsce, prawda? Czyli, e, pierwsza, e, w powie-, no jeszcze nie w powiecie, w gminie, e, pierwszy protest, pierwszy konkretny strajk, gdzie zatrzymano P K S i zamknięto bramy, właśnie było to miejsce tutaj. No reperkusje były takie, że przyszedł trzynastego grudzień, a więc stan wojenny. No i po prostu, e, e, funkcyjni działacze Solidarności zostali po prostu aresztowani i wi-, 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 wywiezieni do, do, do środków odosobnienia, tak to nazywane wtedy, ośrodki odosobnienia, w rzeczywistości więzienia.
Proszę powiedzieć coś o liderach tego, bo tu, tu się mówi o Jachu, tak?
Tak, tak, tak. Tutaj takim najbardziej inspirującym, jeśli chodzi o protest kierowcom, kierowców, był, był pan Jach. Tak, pan Jach był tutaj i, i to jak przyszedł ten stan wojenny, to przyjechali najpierw do niego od razu, prawda, i go, i go aresztowali po prostu. No i później dostał wyrok, tylko cały nie odsiedział. No, emocje są takie, że wraca, wraca pamięć do tych dni, kiedy, kiedy, kiedy wybuchły strajki. Ja pamiętam, sam osobiście jeździłem rowerem z tego miejsca na dworzec P K S-u, żeby sprawdzać, jak wygląda sytuacja. Tak to wyglądało, pamiętam. Człowiek sobie wspomina tutaj bardzo, bardzo ten czas, no bo to był czas niepewny, no, pełen obaw, co będzie dalej z nami.
Bo krótko mówiąc, tych najbardziej zaangażowanych, zaangażowanych związkowców to nam po prostu zwinęli, prawda? I tak prawda Bogiem, to myśmy zostali sami sobie. I też nie, nie mieliśmy, też nie mieliśmy złudzeń, że kiedyś mogą przyjść do nas, prawda? A każdy miał młode chłopaki, myśmy mieli rodziny. Także no było się czego obawiać, to jest prawda.